Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszny sernik bez pieczenia z truskawkami i galaretką. Jest bardzo prosty, szybki w przygotowaniu, wspaniale smakuje i wygląda. Do jego przygotowania do masy serowej dodałam dwie galaretki krystaliczne, takie przezroczyste, bez koloru, o smaku truskawkowo-waniliowym. Jeśli takich nie mamy, używamy zwykłych, normalnych galaretek. Możemy użyć truskawkowej, cytrynowej, naszej ulubionej. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki na spód: dwieście dwadzieścia gramów zmielonych kakaowych herbatników, sto gramów masła roztopionego i ostudzonego. Masło wlewamy do herbatników, mieszamy i ciasteczkową masę przekładamy do tortownicy. Ja tortownicę wyłożyłam jeszcze folią rantową. Jeśli nie mamy, to pomijamy. Jak wyjąć sernik bez folii rantowej, pokażę również na końcu filmu. Masę ciasteczkową wyrównujemy i dociskamy. I nasz spód jest już gotowy. Przygotujemy masę serową. Będzie nam potrzebne siedemset gramów gotowego sera na sernik, użyłam z wiaderka, trzysta gramów naturalnego jogurtu, dwie galaretki, użyłam o smaku truskawkowo-waniliowym, możemy użyć dowolnych, trzysta mililitrów gorącej wody, dwie łyżeczki cukru z wanilią, siedem osiem łyżek cukru pudru i dwieście pięćdziesiąt mililitrów schłodzonej śmietanki kremówki. Dwie galaretki wsypujemy do miski i zalewamy gorącą wodą. Mieszamy, aż galaretka całkowicie się rozpuści. Odstawiamy do ostudzenia. Schłodzoną śmietankę kremówkę wlewamy do miski, dodajemy cukier puder, cukier z wanilią i ubijamy. W gorący dzień przed ubijaniem radzę również miskę schłodzić w lodówce. Śmietanki nie ubijamy na bardzo sztywno, tak na trzy czwarte. Do sera dodajemy jogurt, krótko mieszamy mikserem i w trzech partiach wlewamy rozpuszczoną galaretkę. Po każdym dodaniu mieszamy mikserem do połączenia składników. Galaretka jeszcze nie zaczęła tężeć.
Dodajemy ubitą śmietankę i krótko mieszamy. Masę serową wymieszałam jeszcze szpatułką. Masę serową wylewamy na przygotowany spód w blaszce. Możemy wyrównać i sernik wstawiamy do lodówki na około godzinę. Przygotujemy wierzch. Potrzebna nam będzie jedna truskawkowa galaretka, około czterysta mililitrów gorącej wody, pięćset do sześciuset gramów umytych, pokrojonych truskawek. Galaretkę wsypujemy do miski, zalewamy gorącą wodą i mieszamy, aż galaretka się rozpuści. Odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Na schłodzone ciasto wykładamy truskawki i zalewamy galaretką. Sernik wstawiamy do lodówki na około pięć godzin, tak aby galaretka dobrze stężała. Ja mój sernik wstawiłam do lodówki na całą noc. Schłodzony sernik ostrożnie wyciągamy z blaszki. Jeśli nie użyliśmy folii rantowej, nożem oddzielamy ciasto od brzegów blaszki. Brzeg możemy jeszcze wyrównać nożem. Ciasto układamy na paterze. I nasz pyszny sernik z truskawkami i galaretką jest już gotowy. Wygląda fantastycznie, jest bardzo smaczny, prosty i szybki w przygotowaniu. Polecam! Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.